Rozpoczynam walkę. Jesteś pewien, że chcemy tutaj być?
Nie ujdzie ci to na sucho. Nie ujdzie ci to na sucho. Wiele moglibyśmy się dowiedzieć z tych ruin.
Tutaj!
Uważaj! Jak sobie życzysz?
Nawet najwięksi upadali, kiedy odebrano im moc Eleksu.
Zardom. Kiedyś zaufany doradca pierwszego Eleksetora. A teraz tutaj, poza Ksakorem, oddzielony od Eleksu, który dawał ci siłę.
Wiele tygodni przeleżałem z gorączką, ogarnięty wizjami. Eleks, który mnie napędzał, przestawał działać. Koniec końców nauczyłem się z tym żyć. Pomimo odstawienia jestem dokładnie tym, kim byłem Jax. Ale ty, dowódca. Twój wygląd sugeruje, że nie jest z tobą zbyt dobrze. Czyżby odkrycie emocji i wolnej woli źle podziałało na wielkiego dowódcę Jaxa?
Zardomie, nie udawaj, że mój los cię interesuje. Nie mam powodu, by ci ufać.
Obaj jesteśmy renegatami, wyrzutkami, ściganymi przez własnych ludzi. Powinniśmy sobie ufać.
Możliwe. Mój oblatywacz został zestrzelony. Kalax doniósł, że nie wykonałem misji i ciąży na mnie wyrok śmierci. Mimo to żyję. Chcę poznać prawdę. Dowiedzieć się, dlaczego stało się to, co się stało. Mam nadzieję, że pomożesz mi znaleźć odpowiedź.
Mam ci pomóc? A co twoim zdaniem mogę zrobić?
Aha, znowu się udało.
Potrzebuję broni i sposobu, by stać się silniejszym w walce.
Odstawienie Eleksu nas osłabiło. Musisz rozsądnie wydatkować swój czas i swoją siłę.
Dlaczego cię wygnano? Byłeś eleksetorem, a mimo tego opuściłeś osadę. Dlaczego? To przecież najwyższe stanowisko i wielki honor dla każdego alba.
Nie mogłem podążać ścieżką obraną przez Tareka, pierwszego eleksetora i pozostałych eleksetorów. Jego umysł jest zatruty. Nie jest w stanie dostrzec szerszej perspektywy.
A jaka jest ta szersza perspektywa?
Spędziłeś wystarczająco dużo czasu poza Ksakorem. Z pewnością inaczej patrzysz na dyrektywę. Ale wybrałem wygnanie, by nie musieć brać udziału w takich dyskusjach. Może kiedyś przyjdzie czas, bym się wypowiedział. Ale jeszcze nie dziś. Mam tu swoje miejsce i chcę żyć w spokoju.
Współpracujesz z wolnymi ludźmi?
Z niektórymi oceniają cię według tego, co robiłeś jako eleksetor.
Boją się ciebie?
Tak, jak powiedziałem, początki nie były łatwe. Niektórzy mnie rozpoznawali, ale przed większością udało mi się zataić to, kim jestem. Chcę żyć w spokoju.
Pomóż mi dotrzeć do Lodowego Pałacu.
Wiesz, że wstęp tam mają tylko wybrani. Jeśli nie znasz kodu zabezpieczającego, nie uda ci się pokonać nawet pierwszego muru obronnego. Systemy obronne zabiją cię, zanim jeszcze zbliżysz się do pałacu.
Wtedy dam ci kod dostępu.
A kto ci go da? Każdy Alb, który cię rozpozna, uzna cię za renegata i natychmiast zaatakuje. Bez walki z własnymi ludźmi nie zdobędziesz kodu.
Muszę znaleźć inny sposób na zdobycie kodów.
Na razie nie powinieneś o tym myśleć. Najpierw musisz się uporać z innymi sprawami. Nie zmienia to jednak faktu, że będziesz musiał nakłonić żołnierzy do opuszczenia stanowisk w Ksakorze. Ci, którzy wysyłają na ziemię wolnych ludzi, raczej nie znają kodu dostępu do wewnętrznych komnat Lodowego Pałacu. Ale chyba wiesz o tym więcej niż ja, dowódco. Bezpieczeństwo Lodowego Pałacu ma dla Albów duże znaczenie.
Co może sprawić, że oddziały opuszczą Ksakor?
Dyrektywa. Wielki plan i nadrzędny cel wszystkich Albów. Nieprzerwana ekstrakcja eleksu. Tylko znaczące uchybienia w realizacji założeń dyrektywy mogą ich sprowokować do masowego opuszczania pozycji.
Jedyne, co moim zdaniem powstrzyma stałe dostawy eleksu do pałacu, to zniszczenie lub dezaktywowanie konwerterów.
Logiczne.
Konwertery są dobrze strzeżone.
Tak sądzę. Jednak wpływy Albów na terenach należących do wolnych ludzi są coraz słabsze. Od kiedy ludzie zaczęli lepiej się organizować w obrębie frakcji, straty są coraz większe. Niektóre z konwerterów wymagają przeglądu albo zostały odłączone, tak jak ten w Edanie. Jednak nie ma to większego znaczenia, dopóki dostawy do pałacu nie ulegną przerwaniu.
Opowiedz mi o swojej przeszłości w Lodowym Pałacu.
Już ci powiedziałem, że nie chcę wracać do przeszłości.
Mnie nie zwiedziesz. Chcesz odzyskać władzę w Lodowym Pałacu.
Dlaczego tak sądzisz?
Wiem to od przywódcy separatystów Sestaka. Co zamierzasz zrobić? Planujesz wojnę przeciw hybrydzie?
Wierzysz Sestakowi?
Nieważne, co myślę. Logika wskazuje, że Sestak ma rację.
Jak niby mam rozpocząć tę wojnę? Jeden Alp przeciw całemu Ksakorowi. Jedyne, do czego by mnie to przybliżyło, to szybsza śmierć. Teraz mam nowe życie tutaj. I tylko to się liczy.
To oczywiste, że coś ukrywasz. Jesteś silniejszy, niż to pokazujesz. Mówisz o odstawieniu Eleksu i nękających cię wątpliwościach. Tymczasem twoja postawa, twoja pewność siebie sugerują coś zgoła innego. Przestań kłamać. Obaj znamy prawdę, Zardomie. Po opuszczeniu Ksakoru nie przestałeś brać Eleksu. Znalazłeś własne źródło i utrzymałeś swoją siłę. Nadal potrafisz rzucać zaklęcia.
To nie ja udaję kogoś, kim nie jestem, dowódco.
Co tu robisz tak naprawdę, Zardomie?
Czego chcesz, Jax? Wszyscy musimy znaleźć własną drogę w zmieniającym się świecie.
Jak masz zamiar zaatakować Ksakor?
Jedynym sposobem na wybawienie żołnierzy hybrydy z Lodowego Pałacu jest powstrzymanie dostaw Eleksu. Konwerter w północnej Abesie ma kluczowe znaczenie. Jeśli udałoby się go odłączyć, Albowie mogliby dostrzec, że nawet hybryda nie jest wszechmocna. Dzięki temu może udałoby się nam przekonać do współpracy pozostałych.
Chcesz rzucić wyzwanie hybrydzie?
Wyzwanie. Mówisz o tym tak, jakby to było coś, o czym żaden Alp nie może pomyśleć.
Wzywałeś mnie?
Nadchodzi czas. Wkrótce nadejdzie moment ewolucji. Ale nasz wróg też wkrótce ukończy swoje dzieło. Znajdź Toralda, odkryj jego sekrety. Jednak nasz wróg jest bliski osiągnięcia celu. Być może ty spędziłeś swoje życie jako niewolnik tej maszyny, ale Albowie istnieli, zanim hybryda przejął władzę. Albowie szukali własnej tożsamości, a hybryda im ją dał. Jednak wszystko, co nam dał, dał na drodze wojny.
Nie udawaj, że interesuje cię pokój, Zardomie. W to nie uwierzę.
Ostatnim zadaniem, jakie zlecił ci hybryda, było zabicie przywódcy berserków, Toralda Pielgrzyma, tak?
Ale czy powiedział ci, dlaczego masz to zrobić?
A kto powinien władać Albami? Ty? Wielu w Ksakorze zaczyna kwestionować rządy hybrydy. Nikt jednak nie udzielił mi odpowiedzi. Nikt nie wyjaśnił, jakie plany ma hybryda, ani jak ich zdaniem poprawić sytuację. Za co walczyliśmy, Zardomie? Nie chciałbyś wiedzieć przynajmniej tego?
W przeciwieństwie do Tareka, który ślepo słucha hybrydy, ja chcę odpowiedzi. Jednak hybryda nam ich nie udzieli. Jedyne, czego on chce, to władza. A dla naszych ludzi oznacza to tylko wyniszczenie.
Dużo mówisz, ale czy masz jakieś dowody na potwierdzenie swoich tez?
Wiesz, że zgodnie z dyrektywą cały Elex ma być dostarczony hybrydzie. Ma mu to ułatwić osiągnięcie najwyższego stopnia ewolucji i zabezpieczenie przyszłości swojego ludu. Tylko co zostanie z naszego świata, kiedy wojna o Elex wreszcie się skończy. Cały Elex oznacza dokładnie to. Cały Elex, jaki jest na Magalanie. Myślisz, że hybryda kiedykolwiek będzie zaspokojony? Co się stanie, gdy pochłonie cały Elex, który jest na Magalanie? Co wtedy, Jax?
Twoim zdaniem hybryda kłamie? Myślisz, że w dyrektywie chodzi o coś innego?
Nie kwestionuję jego celów. Raczej zastanawiam się, na czym ma polegać nasza rola. Sądzisz, że kiedy hybryda ewoluuje, albowie nadal będą mu potrzebni? Tyle czasu ukrywał prawdę i trzymał władzę. Dlaczego jego apetyt na Elex miałby się tak po prostu skończyć? Nic z tego, Jax. Po tym jak odessie cały Elex z ziemi wolnych ludzi, pozostanie mu tylko jedno źródło Eleksu. My. Tarek, pierwszy Eleksetor, jest pod zbyt silnym wpływem obietnic hybrydy, by to dostrzec. Wiem, że kiedy rozprawi się z innymi, zabierze się za nas. Zabierze nam Elex. Będziemy jego drogą ku ewolucji.
Planujesz wojnę. A gdzie twoja armia? W pałacu cieszyłeś się poważaniem. Ilu albów pozostaje ci wiernych?
Żaden. Moi żołnierze zostali w Ksakorze. Tak działa Elex i tak działa moc hybrydy. Tylko ci, którzy mają wolną wolę, mogą dostrzec prawdę. Ale nie jestem bezsilny. Mam ludzi, którzy są wobec mnie lojalni. Mam wystarczającą moc, by wrócić do Ksakoru i uderzyć w hybrydę.
Jeśli nie masz nikogo w Ksakorze, kim są twoi żołnierze?
Powiedziałem ci, jaki mam cel. Powiedziałem ci, że mam środki, by te cele osiągnąć. Tymczasem skupiam się na budowaniu zaplecza tu.
Na ziemi wolnych ludzi. Jeśli masz zamiar wziąć udział w walkach, które nadchodzą, powiem ci coś. W górach pomiędzy granicami Edanu, Abessy i Tawaru jest obóz. Zamieszkuje go grupa bezfrakcyjnych, gotowa walczyć w swej własnej sprawie. Czekają na kogoś, kto ich poprowadzi. Powinieneś ich odnaleźć. Być może w nich znajdziesz to, co ja już mam. Podstawę do dalszego działania. A wtedy lepiej zrozumiesz to, o czym mówię.
Więc przyznajesz, że zachowałeś moce, które zawdzięczasz Eleksowi.
Jeśli uważasz, że mam wystarczająco dużo eleksu, by zachować swoją dawną siłę, mylisz się. Tak, nadal biorę czysty eleks, ale mam go tylko tyle, by ograniczyć skutki odstawienia. Jeśli chcesz znaleźć magię poza Ksakorem, powinieneś zacząć od berserków w Edanie.
Czy magia berserków jest równie silna, co magia albów?
Niektóre z ich zaklęć są bardzo skuteczne. Dzięki manie magia Edanu bardzo się rozwinęła. Słyszałem, że w mieście pod kopułą jest czarodziejka na tyle silna, by walczyć z Eleksetorem. Jako członkini frakcji berserków mieszkająca poza granicami Edanu, może być o wiele bardziej otwarta na świat niż ci ściśle przestrzegający prawa.
To miejsce jest nieco niepokojące.